Cześć! Chciałabym powiedzieć o tym, co lubię i o czym ostatnio dużo czytałam w sieci. Lubię dużo trenować i lubię sobie dać w kość na tym treningu. I ostatnio sobie tak w kość dałam, że się trochę uszkodziłam. I dużo czytałam w sieci o tym, jakie są metody rehabilitacji, które nie wykluczą mnie z dalszych treningów. Oprócz tego pracuję w Netsprint, gdzie tworzymy usługi wspierające marketerów i właścicieli serwisów internetowych. Niedawno wprowadziliśmy usługę analityczną, która pomaga sprawdzić, gdzie nasi użytkownicy są w sieci, czym się interesują, na jakich serwisach przesiadują i co zrobić, żeby przesiadywali właśnie u nas. Ta usługa jest nominowana w kategorii Innowacja Roku do konkursu ekomersy. Jeżeli ją lubicie, uważacie, że może być przydatna, to namawiam Was na zagłosowanie właśnie na tę usługę. Szerzej możecie o niej przeczytać pod tym linkiem, który zaraz się gdzieś tutaj pojawi. I tam też możecie zagłosować. Zapraszam. Miłego wieczoru.